Ok, teraz pokażę mojego piździka. Pierwsza sprawa jest taka, że mam taki licznik i on nie pokazuje mm, prędkości. Nie wiem czemu. Czy coś cholera jest niepodłączone, czy coś tam jest złe. Nie mam zielonego pojęcia. A druga sprawa jest taka, że jak się go odpali, a się go odpala ciężko, to ta benzyna napierdala jak chora. Ale widać, że tu też kapie gdzieś górą. I co to może być? Poza tym te, prędkość tego skutera, no myślę, że nie przekracza więcej niż czterdzieści czterdzieści pięć na godzinę. Nie wiem, czy to tyle powinno jeździć, czy nie.